Cześć.
Witam. Cześć.
Widzisz, nam jesteśmy trochę inni. To jest mój brat. Oglądaliście film Walka z moim bratem? To właśnie to jest mój brat.
To jest mój brat. Nagrywa i... A właśnie, i napiszcie walkę z moim bratem. Radzę wam, to jest fajny film. Lepiej obejście.
No właśnie.
Oj, mamy tylko 3 widzów, więcej!
No właśnie. Sorki, trochę wymyśliłem. Widzę to.
<laughs> Wiem.
Sorki, ale mój brat umie się tak wygłupiać. Nie patrzcie na niego. Nie zwracajcie na niego uwagę. Trochę zmieniło mi się usta, no. I oczy. Nigdy tak nie widziałam.
Czekajcie, czekajcie chwilkę.
Dobrze. On się chowa. Pokażę wam, jak on palił na... No widzicie. No widzicie.
Proszę.
Widzicie, paliuje.
A i też obejście me gusta.
Obejście nas.
Me gusta!
Obejście. A ja nie, to będą bez. Dobra.
Ski, pa.
Następnego.